Jeżeli pobierzesz dane zdjęcie z internetu, które zostało udostępnione w sposób zupełnie swobodny na Twój prywatny komputer, a następnie z tego prywatnego komputera udostępnisz ponownie to samo zdjęcie na zupełnie innej stronie internetowej, możesz w ten sposób naruszyć prawa przysługujące twórcy. Do takich wniosków doszedł Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawie Renckoff. Jak zatem bezpiecznie korzystać z różnych zasobów, z różnych utworów, które są swobodnie udostępniane w sieci? O tym w dzisiejszym krótkim wideo.
Zanim jednak przejdziemy do clou naszego problemu, czyli w jaki sposób może dojść do naruszenia, pobierając dane zdjęcie, umieszczając je na innej stronie internetowej, najpierw właśnie krótko o sprawie Renckoff. O co chodziło? Pewien obywatel Niemiec umieścił na danej stronie internetowej poświęconej podróżom swoje zdjęcie, zdjęcie swojego autorstwa. Następnie pewna uczennica, gdy opracowywała referat na kółko językowe, pobrała to zdjęcie z tej konkretnej strony i umieściła je jako stronę tytułową do swojej pracy. Następnie szkoła, do której uczęszczała ta uczennica, umieściła ten referat razem ze zdjęciem będące ilustrujące jej pracę na swojej stronie internetowej, czyli na stronie szkoły. Wobec tego pan Renckoff pozwał miasto, które administrowało szkołą, która umieściła to zdjęcie w sieci, powołując się na takie argumenty, że jedynymi osobami, które były upoważnione do użytkowania tego zdjęcia, byli administratorzy tej konkretnej pierwotnej strony, na której umieszczono zdjęcie, czyli strony o podróżach. Jeśli chodzi o finał tej sprawy, to w pierwszej instancji częściowo powództwo zostało uznane, zostało uwzględnione i obie strony złożyły od tego wyroku apelację. I właśnie Federalny Trybunał Sprawiedliwości przy ocenie, czy rzeczywiście doszło do naruszenia praw autorskich, uznał, że konieczne jest w pierwszej kolejności zbadanie, czy zamieszczenie zdjęcia w internecie w taki sposób, jak miało to miejsce w rozpatrywanej sprawie, będzie stanowiło nowe podanie utworu do publicznej wiadomości. Dlatego zwrócił się z tym pytaniem bezpośrednio do TSUE.
TSUE w sentencji wyroku stwierdził, że działanie polegające na skopiowaniu danego utworu swobodnie dostępnego za zgodą podmiotu praw autorskich dla wszystkich użytkowników internetu na prywatny serwer, a następnie zamieszczenie tego samego utworu na obcej witrynie internetowej będzie stanowiło podanie do publicznej wiadomości w rozumieniu artykułu 33 ustęp 1 dyrektywy 2001/29. W porządku, takie mamy stanowisko TSUE, ale co ma wspólnego publiczne udostępnianie utworów z ewentualnym naruszeniem polegającym na pobraniu zdjęcia i ponownym umieszczeniu go w sieci? Musimy zbadać tą sprawę krok po kroku i przeanalizować te kwestie, na które zwrócił uwagę TSUE. Dlatego teraz przechodzimy do clou problemu. TSUE, rozpatrując tą sprawę, wziął pod uwagę przede wszystkim trzy kryteria, trzy aspekty, o których będziemy teraz mówić, a mianowicie, na czym właściwie polega publiczne udostępnienie, czym jest publiczność w internecie i czym jest pojęcie nowej publiczności, jaka jest różnica między linkowaniem a pobieraniem utworu na prywatny serwer i ponownym jego udostępnianiem. Najpierw musimy zatem prześledzić sprawę udostępniania. Czym właściwie jest publiczne udostępnianie utworów w sieci? Zgodnie z artykułem 3 punkt 1 dyrektywy autorom przysługuje wyłączne prawo do zezwalania lub zabraniania na jakiekolwiek publiczne udostępnienie ich utworów drogą przewodową lub bezprzewodową, włączając podawanie do publicznej wiadomości ich utworów w taki sposób, że osoby postronne mają do nich dostęp w wybranym przez siebie miejscu i czasie.
W dyrektywie nie znajdziemy pojęcia publicznego udostępniania. Natomiast już na podstawie artykułu, który wcześniej zacytowałam, możemy zorientować się, na czym takie publiczne udostępnianie polega i jak bardzo różni się od tradycyjnego upubliczniania albo rozpowszechniania utworów. To znaczy, polega na tym, że jest ono dostępne na każde żądanie odbiorcy. Odbiorca może obcować z danym utworem wtedy, kiedy ma ochotę i w miejscu, w którym konkretnie się znajduje. Czyli zupełnie inaczej niż na przykład w przypadku tradycyjnych mediów. To jeśli chodzi o publiczne udostępnienie. I właśnie z tym mamy do czynienia w tym konkretnym przypadku, z publicznym udostępnieniem. Ale teraz druga sprawa. Druga sprawa to nasza publiczność. I chyba ten element będzie najważniejszy z punktu widzenia naszej sprawy i z punktu widzenia problemu, jakim jest udostępnianie utworów w sieci w sposób swobodny.
Tutaj również pojawia się problem braku jednoznacznej definicji pojęcia publiczności. Z wcześniejszego orzecznictwa TSUE możemy jednak wywnioskować, że chodzi o dość liczną grupę naszych potencjalnych odbiorców. Trzeba przyznać, że brak jednoznacznego postawienia sprawy mogło być dezorientujące zarówno dla twórców, jak i dla samych użytkowników internetu. Tym samym często obejmowano pojęciem publiczności wszystkich możliwych użytkowników internetu. Tymczasem w sprawie Renckhoffa Trybunał wskazał nam dodatkowe kryterium, które może być pomocne w określeniu tego, kim jest nasza publiczność w internecie, to znaczy kto składa się na naszą publiczność w internecie. Mianowicie Trybunał stwierdził, że należy badać, kto został wzięty pod uwagę jako publiczność właśnie każdorazowo, kiedy mamy do czynienia z zamieszczaniem danego utworu na danej stronie internetowej. To znaczy, czy dane osoby na nowej witrynie w internecie, na której został umieszczony dany utwór, dane zdjęcie w tym przypadku, zostali wzięci pod uwagę w przypadku zamieszczenia pierwotnego, czyli na tej pierwszej stronie. Dirk Renckhoffa opublikował własne zdjęcie na stronie poświęconej podróżom, strona pierwotna. Możemy więc przyjąć, że publiczność wzięta pod uwagę przez autora i administratora strony to internauci zainteresowani tematyką podróży, nawet w sposób pośredni. Następnie dokonano kolejnej publikacji zdjęcia na stronie poświęconej szkole. Nowa strona. W tym przypadku głównymi odbiorcami strony nie są osoby szukające informacji o podróżach, lecz internauci zainteresowani tą konkretną szkołą i dlatego nie mogą być zakwalifikowani jako publiczność wzięta pod uwagę przy publikacji zdjęcia na stronie pierwotnej. Po takiej krótkiej analizie nasuwa się wniosek, że szkoła dokonała publicznego udostępnienia zdjęcia wśród nowej publiczności, a więc skorzystała z uprawnienia przysługującego wyłącznie Dirkowi Renckoffowi i w tym samym naruszyła jego prawa autorskie. I to był clue naszego problemu. Strona pierwotna, nowa strona, publiczność, która została wzięta pod uwagę za pierwszym razem i publiczność, która została wzięta pod uwagę za drugim razem i czy te dwie publiczności się nam pokrywają. Ale pozostaje jeszcze jeden temat. Temat linkowania i jak ten temat ma się do pobierania danych zdjęć z internetu albo innych utworów i ponownego zamieszczania tych utworów. I podkreślam, chodzi o utwory, które zostały udostępnione w internecie w sposób zupełnie swobodny.
O linkowaniu mówiłam w innym filmiku, do którego również link zamieszczam w opisie tego wideo. Natomiast tutaj chciałabym zwrócić uwagę na jedną ważną rzecz. Możemy się zastanowić, dlaczego nie będzie naruszeniem umieszczanie zdjęcia na innej, nowej stronie przy wcześniejszym pobraniu tego zdjęcia, natomiast zamieszczenie linku nie będzie takim naruszeniem. I tutaj w nawiasie krótka uwaga, w 2016 roku TSUE stwierdził w sprawie Svensow, że linkowanie jest absolutnie dopuszczalną formą, którą można stosować w internecie i nie narusza tym samym praw autorskich. Mówimy tutaj o linku, na którego można kliknąć. Do tego przejdę za chwilę. Więc jaki będzie czynnik, który będzie nam rozróżniał też te dwie czynności, skoro dla nas jako internautów to może mieć drugorzędne znaczenie, czy ja sobie wejdę na stronę pierwotną bezpośrednią, czy wejdę na tą stronę za pośrednictwem kliknięcia na dany link. Otóż TSUE doszedł do takich wniosków. Uprawnienia prewencyjne podmiotów praw autorskich to możliwość bezpośredniego zarządzania utworem. Zauważmy, że gdy zamieszczamy link do danego utworu, jedynie łączymy ze sobą dane treści w sieci, sam utwór zaś pozostaje na pierwotnym serwerze. Takie rozwiązanie sprawia, że podmiot uprawniony zdecyduje się na całkowicie usunięcie utworu z sieci, to linki do niego odsyłające automatycznie przestaną być aktywne. Inna sytuacja ma natomiast miejsce w analizowanej przez nas sprawie. Tutaj podmiot uprawniony właściwie traci kontrolę nad utworem. Nawet jeżeli zdecyduje się na usunięcie np. zdjęcia z pierwotnej strony, to to samo zdjęcie umieszczone na nowej stronie będzie nadal udostępnione. Czyli mówiąc krótko, chodzi o możliwość kontroli prewencyjnej, kontroli nad moim utworem, nad utworem, do którego mam prawa autorskie. Jeżeli zamieszczamy link, to tą kontrolę jeszcze mamy, bo jeżeli, tak jak wcześniej powiedziałam, cytując TSUE, możemy usunąć dany utwór i automatycznie link przestaje działać. Jeżeli natomiast ktoś pobiera utwór i publikuje go na innej stronie przeznaczonym dla innej publiczności, autorzy już nie mają takiej kontroli, nie mogą nic z tym fizycznie zrobić. Pozostając przy temacie linkowania, tutaj jeszcze krótka uwaga i tutaj też odsyłam do innego wideo poświęconym właśnie linkowaniu.
Odnośnie typów linkowania. Jeżeli mówimy o linkowaniu, to mam tutaj na myśli linki, na które można kliknąć. Nie mam na myśli linków, za pomocą których można podzielić daną stronę, sprawiając wrażenie tym samym, że dany utwór, do którego prowadzi link, nie jest na stronie pierwotnej, nie jest na innym serwerze, tylko jest właśnie na tej konkretnej nowej stronie. Więc dla odbiorcy to wtedy już naprawdę nie ma znaczenia, czy dane zdjęcie zostało wcześniej pobrane z internetu i potem ponownie zamieszczone niezależnie na nowej stronie, czy po prostu mamy do czynienia z linkiem, bo po prostu to dla odbiorcy ma drugorzędne znaczenie i po prostu tego nie może zobaczyć na pierwszy rzut oka, wchodząc na daną stronę. Także to rozróżnienie też ma bardzo istotne znaczenie. Możemy sobie analogiczną wyobrazić sytuację do tej, którą opisywaliśmy w sprawie Renckhoffa. Na przykład prowadzimy blog kulinarny, który jest skierowany do pasjonatów gotowania. Potrzebujemy do tego blogu fajnego tła i pobieramy zdjęcie z innej strony. Wówczas może dojść do takiego naruszenia, jeżeli ta inna strona nie ma kompletnie nic wspólnego z tematyką naszego bloga. Dlatego zachęcam do tych dwóch działań. Jeśli nie wiemy, w jaki sposób możemy skorzystać, zgoda. Jeśli jest informacja, czytajmy tą informację, czytajmy, na jakich zasadach są udostępniane te treści.